Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj kolejny dzień zmagań, żeby dołożyć dla was jakąś naprawdę grubą, rekordową kosę dla wpłacających z kodem adiksoon na Casehugu i dzisiaj znalazłem odpowiednią skrzynkę do tego, żeby tutaj postarać się wydropić jedną z tych trzech na początku kosek. Zastosujemy Jestera, Jokera i zobaczymy, czy uda nam się z pięciu tutaj skrzyneczek trafić właśnie jedną z tych kos. Będzie to dosyć ryzykowny odcinek, więc zobaczymy, jak on się tutaj potoczy, ale zanim to oczywiście cały czas i tak jeszcze dla wpłacających z kodem adiksoon na stronie macie cztery naprawdę konkretne kosy, więc jeśli wpłacacie, te cztery koski mogą tutaj wpaść do waszego ekwipunku. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie i chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie darmowe cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie trzydzieści pięć procent więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. Dobra, no to rozpoczynajmy tutaj. Ja pierdzielę, powiem wam, że troszeczkę się boję, bo wczoraj no nie za dobrze nam tutaj ten drop szedł. No a dzisiaj to już ryzykujemy po całej bandzie, tak szczerze powiedziawszy. Bo ten Jester kosztuje dwa tysiące dwieście złotych. Proszę tylko o to, żeby faktycznie tutaj jedna któraś z tych, nawet czterech kos, nie? Z tych czterech kos nam tutaj wypadła. Więc co? Otwórz. Pierwsza skrzynia. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Okej. <laughs> Okej. Dobra, dobra, to jest chyba rekompensata za ten wczorajszy odcinek, gdzie wszystko przegraliśmy. Ja pier- No i dobra, i tutaj z Adam czterysta, czterysta złotych, czterysta złotych, taką tutaj kostkę można wygrać, to już mówię, dla takich płacących naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pamiętajcie oczywiście, że strona przeznaczona jest dla pełnoletnich i tutaj na tej stronie są większe szanse, gdzie przegracie swoje pieniądze, niż wygracie, co widać oczywiście procentowo w każdej skrzynce. Ale taka kostka właśnie dla tutaj wspierających mnie jest do wygrania. Motylek! Motylek Knife Lore, dało radę, dało radę, dało radę, dobra. I teraz to już mogę prowadzić taki odcinek. No teraz mogę prowadzić, bo wczoraj naprawdę wszystko przegraliśmy, żeby właśnie taką kosę wam wydropić. Dzisiaj pierwsza skrzynia. Pierwsza kurwa skrzynia. Boże drogi. Dobra, to, to, to teraz tak, jeszcze sobie darmowe skrzynki weźmy, otwórzmy, możemy? Możemy. Od Challengera. I co? I możemy sobie poprowadzić teraz odcinek na...
Oj, myślałem, że tutaj przeleci na luzaczku. Możemy sobie teraz poprowadzić odcineczek i zobaczymy, co tutaj się dalej będzie wydarzy, będzie wyda-, co, co się dalej wydarzy. Czy dalej tutaj w niedzielę będziemy piękne skinki mieli okazję trafiać? Dobra, ładnie, lorka. I idziemy teraz właśnie do bitew. Teraz do bitew. Odkuwamy się za to, co wczoraj straciliśmy, bo wczoraj straciliśmy naprawdę bardzo dużo. <laughs> Jeśli nie oglądaliście wczorajszego odcinka, to wczorajszy odcinek to był obraz nędzy i rozpaczy. Dosłownie. Dzisiaj weźmy sobie Chinatowna na początek. Skrzyneczka tutaj to jest jedna z moich ulubionych, gdzie tu kosy potrafią też bardzo dobrze lecieć na koronkach, ale skrzynia też tutaj potrafi... No ja mam takie przebłyski z tą skrzynią. Czasami do niej wracam i naprawdę konkretnie oddaję, a czasami ona totalnie nic nie oddaje i mam przerwę przynajmniej na parę miesięcy, że aż ją nie otwieram. Dzisiaj zobaczymy, czy warto do niej wracać, czy jednak nie. Jak na razie niestety bez koronek. dwanaście skrzyń, no tu muszą, kor-, tu, tu muszą, no muszą korony tutaj lecieć niestety. A z korony, a z korony kosy, a z korony kosy! I uwaga, kto droższą? Chyba on. Kurde, trafił on droższą. Ale i tak prowadzenie mamy. Tak prowadzenie mamy, bo trafiamy droższe skiny, dobrze! Elegancko, jeszcze jedna korona i mamy tą, tą bitwę. Jedna korona. I będziemy... Oj, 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 ty, on kosę bez korony trafił. O kurde, no i teraz to już nie jest tak za ciekawie. No to teraz już nie jest za ciekawie, trzy skrzynki do końca i czy tu jeszcze coś się wydarzy, czy tu jeszcze jakieś koronki wpadną. Potrzebujemy, bo jest teraz coraz bliżej mnie. A kaczyk! Dobra, dwieście i ostatnia skrzynia. Proszę tylko, żeby nie dostał jakiejś emeczki korony. Jest. Mamy. Mamy. Chociaż tutaj tylko i wyłącznie jedna korona, to i tak naprawdę bardzo ładny profit. Dobra, wczoraj mnie prosiliście. Nie, nie wczoraj. Nie, wczoraj, wczoraj. Wczoraj na streamie nocnym prosiliście mnie, żebym więcej Boroła używał. I tak zrobię, i tak zrobię dzisiaj. Użyjemy sobie tego Boroła. Mamy tutaj na to fundusze i możemy teraz Jokery. Joker dzisiaj nam zdecydowanie zrobił tutaj robotę na tej stronie, więc zawdzięczamy tutaj Jokerowi tak naprawdę dobry początek i ten odcineczek, więc niech ten Joker jeszcze będzie tutaj. Niech tu jeszcze ten Joker, albo nie, czekajcie, bo ja chcę tutaj sobie tak troszeczkę porolować skrzynkami i mamy tu na, ta bitwa będzie nas kosztować. Dobra, to jeszcze dołożymy. tysiąc złotych to tak, żeby nas kosztowała, nie wiem. Trzy koła może być, trzy koła może być. dwadzieścia pięć skrzyneczek solo, underdoga tym razem sobie dajmy. Za dużo szczęścia dzisiaj już na tym odcinku, za dużo. Za dużo dosłownie, nie? Dosłownie i w przenośni. Nie dość, że trafiłem tą kosę, którą chciałem dać wam do konkursów, bo motylki to są naprawdę przepiękne kosy. To jeszcze z pierwszej skrzyni.
No lepiej się to, lepiej gwiazdy nie mogły się dzisiaj ułożyć, dosłownie, no lepiej nie mogły się gwiazdy ułożyć. Piękne szczęście, piękne szczęście, ale to mówię, to jest za ten wczorajszy odcinek, bo wczoraj tyle, ile my straciliśmy i żadnej kosy nie traf... Znaczy nie, no tam kosy trafialiśmy wczoraj też konkretne, ale ja chciałem jakiś właśnie do, do ośmiu, dziewięciu koła i to mnie niestety zmyliło tutaj. Oj, korona pierwsza, korona pierwsza z pierwszej korony będzie tu grubo, widzę, oj, grubo. O matko. No dosyć spore prowadzenie przez, tej, przez tą M dziewięć tutaj teraz. Dosyć spore. Ale dobra, tu jest sporo skrzyń. Tutaj jeszcze jedna korona nie zadecyduje na pewno o, wygra- o przegranej tej bitwy. Więc tu jeju, co jest? No kurczę. Dzisiaj to widzę, że underdog to zdecydowanie nie dla nas. I kolejna, ja pierdzielę. Niepotrzebnie ten underdog. I kolejna kosa, ale to jest no, oczywiście na borrow, to jej, tej kosy nie dostaniemy, tylko dziesięć procent z tej kosy, ale i tak, no patrzcie to jak tutaj sypie nam dzisiaj, nie? A ta bitwa, no chyba muszę to powiedzieć, ale no tu musi się cud wydarzyć niestety, a cuda, no tu teraz to już w ogóle większy, my tylko i wyłącznie coś tu w tej bitwie trafiamy, a ten Finy to finezy-, finezyjnie sobie ogląda, jak, przy, jak wygrywa bitwę i jak trafiamy na jego korzyść kosy. No nic nie trafia, no nic, on chyba ani jednej, jeszcze ani jednej korony nie miał. Na tyle skrzyń. To mnie tutaj to właśnie boli, no boli mnie to, no boli mnie to i ostatnie pięć skrzyneczek, może tutaj coś się popisze, nie? Oj, coś się popisuje, Fejdzik, ładnie, za trzy koła, może jeszcze, może jeszcze jakby tu korona teraz gdzieś. Tu jaka kosa jest najdroższa? O kurde, koronę daj. Tu, osiem. No i kurde, nawet, na, nawet chyba korona w tym momencie nas nie ratuje, ta najdroższa. No niestety, Borrow tutaj nie po naszej myśli, niepotrzebny ten underdog, zdecydowanie niepotrzebny ten underdog, ale na tym odci-, na tym skończymy. Jest proficik, dodatkowo jest tutaj zrobiony konkursik dla was, to chciałem zrobić w tym odcinku, taki był głó-, takie było główne założenie. Myślałem, że naprawdę nie damy rady zrobić w ogóle dzisiaj tego konkursu, a jestem naprawdę usatysfakcjonowany. Dziękuję widzowie za wsparcie, dziękuję, że oglądacie. Pamiętajcie oczywiście, nie zawsze się wygrywa, kocham was. Nara.